Kameleon Parsona to prawdziwy mistrz kamuflażu. Jego skóra potrafi zmieniać kolor w zależności od otoczenia, nastroju, a nawet temperatury. To niesamowite stworzenie potrafi przybrać barwy od jasnozielonych po intensywne czerwienie i błękity. A co ciekawe, kameleon Parsona nie zmienia koloru tylko po to, żeby się ukryć. Jego ubarwienie służy również do komunikacji z innymi kameleonami. Jasne kolory oznaczają, że kameleon jest gotowy do walki, a ciemne kolory sygnalizują poddanie się. Kameleon Parsona to prawdziwy klejnot tropikalnej przyrody. Jego niezwykłe zdolności i piękne ubarwienie sprawiają, że jest to jedno z najbardziej fascynujących stworzeń na świecie. Hej! Dzisiaj porozmawiamy o fascynującym stworzeniu, które zamieszkuje tropikalne lasy Madagaskaru, kameleonie Parsonsie. Ten niezwykły gad jest prawdziwym mistrzem kamuflażu i zachwyca swoim bogactwem kolorów. Kameleon Parsona jest drapieżnikiem, a jego dieta składa się głównie z owadów. Posiada długie, lepkie języki, które potrafią wyrzucić z zaskakującą prędkością, łapiąc ofiarę w mgnieniu oka. Ten niezwykły mechanizm pozwala mu na polowanie na owady, które znajdują się w odległości nawet 4 razy większej od długości jego ciała. Kameleon Parsona nie ma zębów, ale jego język pokryty jest lepkim służem, który pozwala mu na pewne trzymanie zdobyczy. Kameleony Parsona są zwierzętami jajorodnymi. Samice składają od 4 do 6 jaj w gnieździe, które tworzą w ziemi. Jaja te inkubują się przez około 6 miesięcy, po czym z nich wykluwają się młode kameleony. Młode kameleony są niezależne od swoich rodziców od momentu wyklucia się z jaj. Są już w stanie samodzielnie polować na owady i dbać o siebie.